Cześć, jestem Ksary, to jest kolejny odcinek, a to jest kolejny odcinek i to jest odcinek z Minecrafta. Masz czego X D. I gramy w Bed, Ro- Bed Wars, oczywiście nagrywam to, no ale jak to... Please, nie patrz na moje... Dobra. I no, jak to... Ja mam zbindowane, oczywiście, musiałem przestać, nagrywam i, s- i, i, i sam ze sobą rozmawiałem. Czaicie? Ja nie. Ale... Wiem. Mm. Ty kurwo jebana! Wypierdalaj! Chuj ci w dupę. No, easy. Kurwa. Nagrywałem to. Mm, No i sam do siebie mówiłem. Ok. Daj mi spokój, ziomek. Powróć. Dobra. Dobra, czekaj, czy jeszcze raz zobaczę. No, zarobiście. Czy nagrywam, nagrywam. To będzie sześć minut tylko trwało. Coś mi się tak wydaje. Wypiję to. Dobra. Kurwa, co ja kliknąłem? No nie, nieważne już. Czy to jest dwa... Czekaj, nie, opuść to. Opuść grę. Szybko jakoś tutaj. Gra dwa, gra dwa. Oto. Dobra. Bo wiecie co? Opuść grę. Powrót do lobby. I pogramy sobie inne, na przykład P V P i kończę już, bo to już mnie wkurza. Bo znowu kliknę, kurde, rąbane Q i koniec będzie, nie? Nagrywania. Zobaczysz wszystko szybko. Nagrywa, nagrywa. Kurde, żeby nie kliknąłem tego Q, bo mnie wkurzy zaraz. Yy, jeden gracz, jeden gracz. Ziomek, dobra. Jeden ziomek tylko jest. Kit. Nie mam V I P a. Sklep.
Wyjdź. Ja w ogóle nawet nie wiem. Halo, jak tutaj dołączyć? Wait. Co to jest? Gracz, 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 gracz. Uuu, czternaście graczy, biorę to. Zaraz mówię. Jak tutaj dołączyć? Mam też zbrojkę? Nie mam zbrojki. Hmm. What? Yeah! <coughs> Jak tu dołączyć? To się da jakoś dołączyć? Co? Jak on mnie dobije, halo! Też mogę wa- go walić? Łeb? Da się tu walić! Co to jest? W ogóle ja nie mam zbrojki, o co chodzi? Czemu oni zbara- mają zbrojkę? Weźcie się tutaj, nie ruchajcie w ogóle! Co to jest? Czekaj. Osiągnięcia. E, e, z, ja w ogóle... Sklep. Ile kosztuje zbrojka, zbrojka, zbrojka? Nie, nie, nie stać mnie. Nie, poczekajcie. E, tu jeszcze. Proszę nie spamować. Ach. Masz! Spamuję tym! <laughs> No halo, nie mogę tego. Mogę tu bić? No ale czemu nie mają zbroję? Chyba że też mam tu. Nie mam tu zbroi. Dlaczego nie mają tu zbroję? O ciul chodzi? Walę ich na łeb! Wypieprzaj. Ej, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Czemu oni <laughs> się tu walą? No i o co tu chodzi, przepraszam bardzo. Co to jest? Mhm. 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 Nie stać mnie, czekaj, nie stać cię. Ale jak tu dostać, co za killa, ale jak ja mam, przepraszam bardzo, do... Yy...
Przepraszam bardzo, jak mam tutaj kupić rzeczy, jak... No przecież ja muszę co najmniej, kurde, z... Ustawienia. Nie, ja tu idę sobie, nie? To jest najgorszy P V P. Weź, idę sobie stąd. W ogóle. Zobaczę, ile jeszcze nagrywam. sześć minut, to jeszcze trochę sobie pogram. Dobra, daj jeszcze jedną szansę. Daj jeszcze jedną szansę. Tym, tym. Mm. T zero to jest dwanaście. dwanaście. No to klikam tutaj. No i normalnie. Teraz jestem tutaj, nie? Kit P V P, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, zarobiliście. To jest... Scoop. Leave. No ale zarobiście, ale jak tu... Nie wiem, jak macie... Nie, no nie wiem. Dobra, ja idę sobie tam. Nie wiem, zobaczę. Może trzeba jakoś dołączyć do teamu jakiegoś. Ja będę uciekać tu cały czas. Wypieprzaj. No jak kilof może mnie zabić? On wali z tego kilofa, on kurde, jak mnie wali. Wypieprzać! Ćpunę! Ćpuny! Mam strzałę w ramieniu! Uuu! Co się w ogóle dzieje? Ja nie wiem. Ech. Nie, nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. A! No halo, co to ma być w ogóle? On ma diamentowy jak? Jak on ma zbiorę? Zbroję? Co? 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 Nie, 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 bo ja się wkurzam tylko. Y, to jest najgorsze P V P, co może być. To jest najgorsze. Wypieprzę w ogóle. Wkurwiłem się, kurwa. Powrót do lobby. Zobaczymy, ile jeszcze nagrywam, że w ogóle już ten... Nagrywam jeszcze. Ja tak dziesięć minut. Jezus Maria, no widzieliście to, co to było? Nie wiem, może tutaj P V P Classic. O, Classic. Może tam było jakieś coś, co nie doczytałem. Dobra, P V P Classic. No. I to jest klasyczny już. Co tutaj jest? trzynaście, biorę to. Walę ich na łeb. Halo, jak tu dołączyć? A, tutaj. Tak o, okej. Dobra. O, zarąbiście. I co teraz? I co? Teraz mogę ich napieprzać? Nie.
A tam. Tam, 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 tam. Co to pisze? Do lobby P V P. No ale zarąbiście, no ale jak tu grać, jak tu zabijać, jak chcą zabijać. Kliknij prawy przycisk albo... Hmm. Dziadki. zero, trzynaście osób. No zarąbiście, idę na trzynaście osób, tak? I teraz co ma zrobić? A, bo coś tutaj jest na dole. No dzień dobry, dzień dobry. A i tu teraz jest P V P, ta? Aha, czyli musiałem zejść na dół po prostu. Chodź tu, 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 chodź tu. Ła, czemu on pali? Nie, ja będę musiał trochę pograć, wiecie? On ma w ogóle pieska, ja też chcę mieć. Dobra, czyli w następnym odcinku e, będę... Znaczy, będę sobie teraz trochę grał. Jeb! Jeb! Hmm. Ale nic tu nic nie da. Nic mi tu nic nie da, kurde. Można tutaj spomo... Tako? Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Nie. Dobra, walę ich. Au! No, nie, no kurde! No jak nie ma? <laughs> Co to jest za... Ale widzicie, nie, to jest naprawdę... Ty mnie pokaż. Nie. Hmm. Mogę to w ogóle ściągnąć? No ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. No pa, walę go! Chodź tu. No chcę go walić. Nawet go nie mogę trafić! No widzicie, on mnie pali. Nie, to w ogóle nie ma sensu. Nie, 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 ja idę sobie stąd. Ja idę sobie stąd. Ja z tego P V P idę sobie. Ja idę sobie sobie. Ja idę sobie, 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 sobie. Jak to wyjść? Powrót do lobby. Dobra. Ja chyba kończę. Zobaczymy, ile jeszcze nagrywam. Jak będzie dziesięć minut, jedenaście minut. Dobra, ja już kończę. Dziękuję za oglądanie. Eee, co jest? Kurde, muszę się zlogować. Nie, już trudno. Eee, dzięki za oglądanie. No co? No i papa. Pa. No, ja idę coś tam jeszcze pograć sobie. I pomontować ten film. Elo.